Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie,
Nad wody spokojne prowadzi mnie.
Na niwach
zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.
Pan jest pasterzem moim, niczego mi nie braknie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie. Na niwach zielonych pasie mnie, nad wody spokojne prowadzi mnie.